Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku oczywiście odbierzemy sobie nagrody bez żadnej szczególnej przemowy na początku, dlatego też od razu jesteśmy w takim widoku oczywiście, że już widzicie wszyscy ładnie grę. Ja loguję się do Ultimate Team, odbierzemy sobie nagrody. Klasycznie oczywiście zapraszam Was na serwer Coins Kingdom. Mówię klasycznie, a właściwie ma to miejsce od 3 odcinków, ale nieważne. Nieważne, na kogo my sobie tutaj polujemy. O, jest bardzo ciekawa drużyna tygodnia, zapewne Wam się teraz wyświetla na ekranie. Chciałbym tak zrobić i tak zrobię właściwie, jak już sobie teraz tak obmyśliłem ten plan. No i myślę, że teraz już jesteśmy naprawdę gotowi do tego, żeby odebrać nagrody. Może zaczniemy sobie od FUT Champions, bo czemu by nie? Zacznijmy sobie od FUT Champions. Goldzik 2. Oto nasze nagrody. Przejdziemy sobie do player picków. Odbieram nagrody. Pierwsze player picki. Nie wiem, o co prosić. Joe Gomez, ale naprawdę dajcie cokolwiek grywalnego. Lecimy. No, chyba się przeliczyłem. Chyba się przeliczyłem. Wezmę pod overall, ale czy lepszy João Pedro, czy Nysame, czy jakkolwiek się to czytam. Nie no, chyba weźmiemy sobie właśnie tutaj zawodnika z Kamerunu. No i wybieramy właśnie sobie jego, ale no, proszę, coś lepszego. Może bez żadnych tutaj histerii i błagań będzie lepiej. Paulinho. Okej, ta karta wydaje się być naprawdę dobra. Naprawdę dobra. Popatrzcie tylko na te statystyki. 4 na 4, 183 cm wzrostu. Bardzo dobra fizyczność, dobra obrona, dobry dribbling po prostu. 84 strzelania, podania też bardzo dobre, praktycznie wszystko na 80 oprócz tempa. Ale wybaczymy mu to. Te statystyki, jeśli chodzi na przykład o wytrzymałość, to jest coś cudownego. Paulinho naprawdę bardzo dobry traf. Być może znajdzie się w składzie, być może. Wysyłamy sobie player picki do klubu, no jest ok. Jest stabilnie 90 tysięcy monet na moim wspaniałym koncie. Przejdźmy sobie teraz może do Division Rivals, gdzie wezmę chyba monety. Mamy chyba rangę trzecią, bo jak wiecie, fantastycznie wyszło to, że za FUT Champions nie możemy uzyskać tyle samo punktów, jakbyśmy rozegrali wszystko w czwartek. No ale ja nie jestem robotem i nie będę wszystkiego grał w jeden dzień. 35 tysięcy monet. A niech będzie, niech będzie, bo będziemy dzisiaj też budować nowy skład, nie wiem, czy wiecie. Ja wolę sobie zawsze zabrać te monety. Gdybym grał normalnie, byłaby druga ranga, tak jak w tamtym tygodniu i 50 tysięcy albo i więcej. Też sobie niechcący spadłem do trzeciej do dywizji, a nie jestem już w drugiej. No ale bywa, no ale bywa. Co jeszcze tutaj mogę zrobić? No mogę sobie przejść do paczek. Kulturalnie, ładnie przejść do trzech paczek, które mamy dostępne. Przynajmniej tak mamy tutaj napisane. Tak jest, są to trzy paczki, lecimy sobie z pierwszą. Mega paczkę rzadkich kart bez przedłużania. 30 kart w sumie, wszystkie rzadkie, ale nie są to wszystko zawodnicy, ale później kryje się tam paczka za 50 tysięcy bodajże. Czy my tutaj coś mamy? Nie umiem tego rozpoznawać w żadnym stopniu.
Ale nic nie mamy, więc niepotrzebna mi tutaj ta umiejętność. Lecimy sobie może tym razem już z paczuszką za 50 tysięcy monet. 12 zł hard to jest 50 tysięcy monet, a nie zawodników. Być może się pomyliłem. Jeżeli zawiera tylko zawodników, to za 50 tysięcy, a jeżeli nie, to nie wiem za ile. A czy tutaj cokolwiek trafimy? Oczywiście, że nie. Mamy tutaj Součka. O, dawno się nie widzieliśmy. Dawno się nie widzieliśmy, pani Souček. Jest SO, to będzie Acerbi. No tak sobie patrzę i teoretycznie moglibyśmy na przykład Rodrigo Moreno Ones to Watch, ale czy to ma większy sens? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie karty do 125 tysięcy z Premier League, bo właśnie w tym kierunku bardziej mógłbym się udać, powinienem właściwie się udać według mnie. Sorry, że patrzę tu w bok, ale tu mam po prostu ekran, drugi monitor, na który sobie tutaj patrzę. Mam Futbina i kogo ja bym tutaj mógł właściwie kupić? Bruno Fernandes raczej nie. Z takich ciekawych kart to tutaj naprawdę nie ma z czego wybierać. W takiej cenie jestem ciekaw, ile kosztuje taki Son. Ile kosztuje taki Son? No to jest, mnie naprawdę bardzo interesuje. Anthony Martial 143 tysiące. Teoretycznie gdybym kogoś sprzedał, no to by mnie było stać, ale przejdźmy sobie na konsolę, zobaczmy dokładnie, ile kosztuje Heung-min Son. Dobra, ja sobie tutaj sprawdzam Sona, ale to chyba jeszcze nie dziś. Był przez moment, pamiętam, za 170 tysięcy, no jest troszkę kart Sona właśnie w tej cenie, ale czy on będzie na przykład za 160 tysięcy? No już nie. Za 160, 155 tysięcy, ale bym tu ładnie wysnajpił właśnie Koreańczyka, ale mnie nie stać. Właściwie mnie nie stać, no. Kurczę, kupiłbym tego Sona, poszalałbym sobie takim Sonem, ale kogo ja bym mógł to wymienić? Jeszcze bym mógł oczywiście grać Rashfordem. No ale oni obydwoje są na lewej stronie pomocy, czy też chyba obydwoje mają LP, nie wiem, czy Rashford nie ma LS. W każdym razie oni są na lewej flance, no a tu jest Ousmane Dembele, który mi się kapitalnie grał, więc to odpada. To odpada. Może jakiś środkowy obrońca, może sobie kupię Mendiego na lewą obronę. Rozpatrzymy to za chwileczkę i dam wam odpowiedź. Okej, oczywiście zapomniałem jeszcze o Paulinho, ale to u mnie klasyk zapominanie. Dajmy sobie obrońcy Premier League, zawodnicy koncepcyjni. No i mamy sobie takiego Trenta, mamy Robertsona, nie jestem zainteresowany. Walker na razie no 100 tysięcy kosztuje, ale jak na P to nie jest warte. Jest Virgil van Dijk, o którym nawet nie marzę, no ale czy my mamy tutaj takiego zawodnika, który mógłby nas pokierować? Na pewno Ricardo Pereira byłby fajnym wzmocnieniem, bo chyba kilkanaście tysięcy kosztuje właśnie Portugalczyk, no ale tak poza nim nie wydaje mi się, żeby na przykład był taki zawodnik jak Joe Gomez, który trzyma ten cały blok defensywny. Na pewno Ricardo Pereira lepszym zawodnikiem, chociaż to tempo? On ma tak mało tempa, co jest? Kurczę, jednak mnie się zniesmaczyłem lekko co do właśnie zawodnika Leicester City. Jednak zostałem Bellerina. Co tu się dzieje w tym Premier League, to ja nie wiem. Jak ja bym mógł to rozwiązać? Mógłbym wywalić Rodrigo Moreno. Ale gdybym wywalił Rodrigo Moreno, to musiałbym coś tutaj zrobić na przykład z panem Tomorim. No a czy ja chcę koniecznie coś takiego robić, bądź wpuszczać Paulinho z ławki, no albo ciężko go połączyć, no umówmy się, no ciężko go połączyć, kurczę.
No, ewentualnie tutaj szukając Brazylijczyków w składzie mamy jednego. Nie, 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 to burzy cały ład naszego składu. Jeszcze tutaj pozmieniałem oczywiście bezsensownie. Na pewno pan Paulinho ląduje sobie na ławeczce i to będzie kapitalny zmiennik, jak nie zawodnik podstawowej jedenastki.
No ale taki Mendy, no ile on kosztuje?
Ile on może kosztować? Na pewno fajny zawodnik i na pewno mógłby być już bardzo, bardzo długi czas, jeżeli miałbym Dembele, to Mendy mógłby razem z nim sobie tutaj na tej lewej stronie grać. Ile taki Mendy kosztuje? No za lewego obrońcę? Kurczę, no też taka dyskusyjna kwestia, no nie, nie chcę tyle płacić za lewego obrońcę, daj sobie może tutaj taką cenę, no od 70, no może od tylu tysięcy do ceny maksymalnej, którą posiadamy na koncie, czyli 125 koła. No i mamy takich zawodników, aha, miałem jeszcze ustawić, że to są nasi napastnicy, no ale oczywiście zapomniałem, tam jest Nathan Ake, w ogóle ciekawa karta. Jakbym sobie takiego Nathana Ake kupił, no to myślę, że bym się nie obraził, ale chyba się nie opłaca. Jest Anthony Martial, to jest naprawdę ciekawa opcja. Nie wiem, czy sobie nie sięgnę po Francuza. Kurczę, ile on dokładnie kosztuje? Mógłbym sobie go sprawdzić, najwyżej sobie go sprzedam. Wiem, że teraz są najwyższe ceny, na pewno bym go teraz nie kupował, poczekałbym troszkę. No i sobie go kupił na przykład w sobotę albo w niedzielę, po lidze weekendowej pewnie. No ale sobie zobaczmy dla samej zasady, że już tu siedzicie ze mną prawdopodobnie do, nie wiem, 10 minuty może materiału, no i czekacie na moją decyzję. Ile on kosztuje? 125 koła, no ale oczywiście tutaj jest zlagowany rynek. Klasyk, klasyk po prostu. Ten też Futbin wariuje przez to, że jest zlagowany rynek. Około 100 tysięcy. Troszkę więcej, zobaczmy. 110? Mamy go za 108 tysięcy, 109 z stylem gry myśliwy. Dobra cena za Anthony'ego Martiala. Na koniec porównajmy sobie Martiala z Rodrigo Moreno, czy to w ogóle się opłaca. A jeżeli chcecie znać taką oficjalną moją odpowiedź, to oczywiście śledźcie pozostałe materiały, jak i wpadnijcie na grupę na Facebooku, również link w opisie. Bez jakiegoś szczególnego zakończenia, trzymajcie się, no i cześć.